Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści ustawienia zabezpieczeń telefonu i karty SIM. Wejdź do menu i wybierz Ustawienia. Dwukrotnie dotknij zakładkę Telefon. Dotknij palcem dołu ekranu i przesuń w górę, aby znaleźć zakładkę Zarządzanie telefonem i dwukrotnie dotknij ją. Dwukrotnie dotknij zakładkę Zabezpieczenia, a następnie Telefon i karta SIM. Dostępne są następujące ustawienia zabezpieczeń telefonu i karty SIM. Żądanie kodu PIN. Gdy ta opcja jest aktywna, po każdym włączeniu telefonu będzie się pojawiać żądanie podania kodu PIN. Kod PIN. Dotykając tej zakładki możesz zmienić kod PIN. Kod PIN dwa. Dotykając tej zakładki możesz zmienić kod PIN dwa. Kody PIN i PIN dwa mogą zawierać tylko cyfry. Jeżeli zapomnisz kodu PIN lub PIN dwa, skontaktuj się z usługodawcą. Czas do autoblokady telefonu. Aby uniemożliwić osobom postronnym korzystanie z telefonu, możesz określić czas, po upływie którego zablokuje się on automatycznie. Zablokowanego urządzenia nie można używać, dopóki nie zostanie wprowadzony prawidłowy kod blokady. Kod blokady. Kod blokady służy do odblokowywania zablokowanego urządzenia. Zmień ten kod, aby zapobiec użyciu urządzenia przez osoby niepowołane. Kod ustawiony fabrycznie to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nowy kod może zawierać od czterech do dwustu pięćdziesięciu pięciu znaków. Możesz używać znaków alfanumerycznych oraz wielkich i małych liter. Jeśli zapomnisz kodu blokady, skontaktuj się z serwisem Nokia lub operatorem. Zablokuj po zmianie karty SIM. Włączenie tej opcji spowoduje, iż po włączeniu nieznanej karty SIM do urządzenia trzeba będzie podać kod blokady. W pamięci telefonu przechowywana jest lista kart SIM rozpoznawanych jako karty właściciela. Zdalne blokowanie telefonu. Włącza opcję zdalnego zablokowania telefonu poprzez wysłanie wiadomości S M S. Szczegółowy opis tej funkcji znajdziesz w rozdziale Zdalne blokowanie telefonu poprzez wysłanie wiadomości S M S.
Zamknięta grupa użytkowników. Określa grupę osób, do których możesz dzwonić i które mogą dzwonić do Ciebie. Potwierdź usługi SIM. Zmienia ustawienia telefonu tak, aby wyświetlał on komunikaty potwierdzające korzystanie z usług karty SIM. Aby powrócić do ekranu startowego, dotknij kilkakrotnie klawisz powrotu.